Project Motor Racing. Dostałem do niej klucz i grałem na premierę. Wszedłem sobie na stronę Steama, zobaczyłem Giants Software. Zobaczyłem, na jakim silniku graficznym gra jest zrobiona. Giants 10. Ten sam, na którym stoi Farming Simulator 25. Pomyślałem, no to będzie ciekawa gra wyścigowa. Bez sprawdzania jakichkolwiek szczegółów o grze, po prostu wbiłem. I od razu bardzo fajne zaskoczenie. Gra nie ładuje nas natychmiastowo do jakiegoś losowego samochodu na jakimś losowym torze, tylko przechodzimy przez dostosowanie kierownicy, kąt obrotu, ustawienie pedałów, ustawienie shiftera. Dopiero wtedy jesteśmy wbijani do menu głównego, gdzie możemy sobie wybierać rzeczy. Samo menu jest wykonane bardzo fajnie, prosto. Mamy wszystkie ustawienia do kierownicy ładnie pokazane. Może brakuje tylko wytłumaczenia niektórych funkcji, bo twórcy gry ponazywali je trochę inaczej niż w innych symulatorach czy grach wyścigowych, ale jeśli ktoś gra długo na kierownicy, to raczej nie będzie miał z tym problemu i szybko sobie to poogarnia. Więc przeleciałem przez całe menu główne i prostota jego bardzo mi się podobała. Żeby sprawdzić ustawienia kierownicy, które też łatwo sobie przypisałem i zrobiłem, i tak w ogóle, żeby zobaczyć, jak gra działa, odpaliłem sobie wyścig pojedynczy. Choć w grze jest też rozbudowana kariera, gdzie ty jesteś jako kierowca i jako menadżer zespołu, gdzie odpowiadasz za naprawy swojego samochodu, uczestniczenie w zawodach, prowadzisz taką prawdziwą karierę kierowcy zawodowego. Ale zanim do tego sobie przeszedłem, to postanowiłem sprawdzić wydajność gry, bo tego w sumie byłem najbardziej ciekawy. Zalt-tabowałem na chwilę grę, żeby zobaczyć, kto za nią stoi, i okazało się, że są to ci sami ludzie, którzy tworzyli ProjectCARS 2 chociażby, grę czy symulator, który zapisał się w sercach fanów jako naprawdę dobry tytuł, więc nie są to te same osoby, które stoją za serią Farming Simulator. Z Farming Simulator mamy tylko silnik, który obsługuje grę i został on także mocno zmodyfikowany pod Project Motor Racing. Więc odpaliłem sobie wyścig i grę miałem odpaloną na maksymalnych ustawieniach 3440 na 1440p rozdzielczość, czyli 21:9. Maksymalne możliwe ustawienia graficzne. Na pierwszy strzał oczywiście ładna pogoda. Wybrałem sobie tak, żeby sprawdzić, czy wszystko dobrze działa, jeśli chodzi o kierownicę. Ku mojemu zdziwieniu jest tor Nürburgring Nordschleife w trzech wariantach: GP, GP plus Nordschleife i samo Nordschleife. Więc ten tor interesował mnie najbardziej, ale jest też szereg innych torów, więc w samej tej wersji podstawowej zyskujemy całkiem sporo, lecz jest to tytuł finalny. Nie jest to żaden wczesny dostęp, tylko jest to gra już z pełną ceną, gdzie jak kupujesz, to wbijasz i grasz, teoretycznie. Odpalam sobie to Nordschleife, ustawiłem sobie kamerę w kokpicie, znowu tutaj menu bardzo fajne, bardzo intuicyjne, proste przy tym, nie ma tutaj jakichś niesamowitych feature'ów, nie wiadomo czego, więc mi się to bardzo podobało. Zresztą wszystkie skróty klawiszowe mamy do klawiatury, więc nawet nie musimy sięgać po myszkę, wszystko możemy z poziomu klawiatury sobie obsłużyć. Jest tu ogromny ukłon w kierunku osób, które mają stanowiska simracingowe, gdzie czasami dostęp do myszki jest utrudniony. Grafika, jak się okazało, jest dość prosta, więc myślałem, że nie będzie żadnych problemów z działaniem, płynnością, opóźnieniami i tak dalej, ale niestety są problemy na PC-cie i to znacznie. Oglądałem sobie kilka gameplayów z PlayStation 5 i widziałem, że gra śmiga naprawdę bardzo płynnie, a na mojej wersji gry premierowej lagowała się nawet minimapka. Tak, mamy tutaj minimapkę, bo sami twórcy mówią, że jest to gra dla każdego. Nie jest tak, że to jest jakiś tam hardkorowy symulator jak iRacing. Jest to coś, co ma konkurować z Gran Turismo 7, ale mieć trochę lepszą fizykę. I tak faktycznie może być, bo rzeczywiście samochodami jeździ się dobrze. Lepiej się czułem w iRacing, nie jestem w stanie do końca powiedzieć, co mi tutaj nie pasowało, ale czasami ciężko mi było wyczuć samochód. Natomiast samo doświadczenie jest trochę, myślę, że nawet dużo lepsze niż w Forzie Motorsport, więc nie można powiedzieć, że to jest tak zwany simcade, jest to zdecydowanie symulator. Natomiast samo działanie gry na tych ustawieniach ultra, na tych ustawieniach maksymalnych było tragiczne. Stuttering pomieszany z jakimiś gigantycznymi lagami na Nordschleife, było to totalnie niegrywalne. Więc wyłączyłem grę, włączyłem ponownie, ustawiłem preset na średnie, włączyłem DLSS, żeby wygładzał wszystkie krawędzie i gra zaczęła wyglądać dobrze i również zaczęła dobrze działać. Więc ustawiłem limit na 100 FPS-ów. W niektórych miejscach, na niektórych torach te FPS-y potrafiły spadać na tych średnich ustawieniach. Więc chodzi mi tutaj o to, że ten silnik Giants 10, on w Farming Simulator nie spisywał się dobrze. Tutaj jest mocno zmodyfikowany i nie ma śladu po tym sztucznym prowadzeniu się pojazdów z Farming Simulator jest tutaj zdecydowanie <laughs> lepiej pod tym względem i dobrze się jeździ autami, jednak nieporównywalnie więcej efektów, chociażby force feedbacku, więcej rzeczy z kierownicą dzieje się w Assetto Corsie Evo. I Assetto Corsa Evo, kiedy wyszła na początku 25 roku w tej wersji 0.1 we wczesnym dostępie, była w lepszym stanie niż obecnie jest Project Motor Racing, gdzie Project Motor Racing ma już taką kompletną karierę i ma bardzo dużo samochodów oraz torów w tym momencie, porównując do Assetto Corsa Evo, ale technicznie gra leży, więc na maksymalnych ustawieniach graficznych wyglądała słabo i działała jeszcze gorzej. I zacząłem sobie jeździć, odpaliłem sobie live'a, sobie trochę grałem sobie single player i nagle przyszedł widz i powiedział: zagrajmy multika. No i wbijam sobie do multika i powiem wam, że zajęło nam to z dobre pół godziny, zanim udało nam się dołączyć. Do serwerów nie dało się wbić, nie dało się utworzyć swojej własnej gry.
Czyli chyba na obecną chwilę serwery można uznać za martwe.
I działa to podobnie jak w Forzie Motorsport zaraz po premierze, czyli trzeba utworzyć swoją własną grę, swój własny pokój, ustawić tor, na którym będziemy się ścigać i dopiero wtedy zapraszać graczy lub czekać, aż ktoś dołączy, żeby móc się ścigać, żeby wystartować ten tor. Nie można zmieniać toru, jeśli zaakceptujemy ustawienia serwera czy naszej gry, czyli na przykład dobija do nas jakiś gracz i mówi: hej, fajnie by było, jakbyśmy pograli sobie na innym torze niż ten, co wybrałeś. No nie da się tego zrobić, trzeba już śmigać na tym torze, który jest. Jeśli uda wam się po jakimś czasie tworzenia hostów, dołączania, rozłączania, wyłączania gry, uruchamiania ponownie, uruchamiania czy dołączania się ze Steama, wysyłania zaproszeń i tak dalej, jeśli uda wam się połączyć ze sobą, co będzie naprawdę cudem, to wtedy można faktycznie rozegrać sobie trening, kwalifikacje i ten faktyczny wyścig. Natomiast nie udało nam się utworzyć gry na torze Nordschleife, na którym nam najbardziej zależało, żeby się przejechać na najciekawszym chyba torze na świecie. Więc możliwe, że jest to związane z jakąś optymalizacją albo jej brakiem. Natomiast sam tryb sieciowy jest, można powiedzieć, że nie działa, bo nie da się za bardzo do kogokolwiek dołączyć. Wróciłem sobie do single playera, pojeździłem jeszcze trochę i w zależności od toru, jaki sobie wybrałem, pojawiał się stuttering albo jakieś takie drobne przycinki, więc kompletnie nie miałem zaufania co do gry, jeśli chodzi o płynność. Mamy grafikę podobną jak w iRacing, z tym, że w iRacing na poboczach wydaje mi się, że te tekstury są ładniejsze. Powtórki, replaye, grafika na powtórkach i replayach wygląda okropnie. Nie da się na to patrzeć. I nie wiem, z czym to jest związane, ale płynność i działanie tej gry jest słabe. I Ze względu na te problemy techniczne nikomu z Was nie polecam tej gry kupować. Poczekać z pół roku, rok. Jeśli będziecie chcieli sobie spróbować innego symulatora niż Assetto Corsa Evo, która już prawdopodobnie totalnie do tego czasu zdominuje rynek, to możecie sobie jeszcze zerknąć na tą grę. Ale na obecną chwilę Project Motor Racing działa naprawdę słabo. Przynajmniej na PC. Poza takimi rzeczami najbardziej bolącymi, które wspomniałem, zacząłem zauważać też inne drobiazgi. Na przykład ustawiłem sobie pogodę deszczową i zacząłem jeździć samochodem. Okazało się, że krople deszczu podczas jazdy na wprost zaczęły pojawiać się wewnątrz kokpitu na tle deski rozdzielczej pojazdu. Gdy ustawiłem sobie kamerę na szerokokątny tryb i odsunąłem fotel do tyłu, zacząłem widzieć tekstury, elementy mojego kasku, kasku kierowcy. Mapa, minimapka, którą możemy sobie dodać do HUD-u, odświeża się z jakimś kompletnym opóźnieniem, strasznie klatkuje, gdzie jak widziałem wideo z konsoli PlayStation 5 chociażby, to widziałem, że jest ta minimapka idealnie płynna, więc jak na moje gra jest nieukończona na ten moment i poza takimi drobiazgami, które ja zauważyłem, pewnie jest dużo więcej innych. I jeśli chodzi o udźwiękowienie pojazdów, samochodów, to wziąłem sobie ten sam samochód, ten sam tor i poszedłem sobie do Assetto Corsy Evo, która jeszcze nie jest ukończona i samochód dużo lepiej brzmiał. Choć nie powinien, bo jeśli chodzi o kaski, które mają kierowcy w samochodach GT3, one są bardzo dobrze wytłumione, że w zasadzie niewiele słychać poza tym, co słyszymy w komunikatach radiowych.
No to powiem wam, jeśli chodzi o doświadczenie samej tej BM-ki, to już się nie opłaca Project Motor Racing kupować zamiast Assetto Corsa Evo.
Więc teoretycznie w symulatorach też nie powinniśmy słyszeć tak dobrze samochodu, ale na zewnątrz ten samochód też nie brzmiał dobrze, jak ustawiliśmy sobie tą kamerę, a po drugie, moim zdaniem, no jednak koniec końców jest to gra i powinniśmy czerpać z niej jakąś taką satysfakcję, nie? Więc dobrze brzmiące samochody klasy GT3 jednak są mile widziane. Kontrast był dość spory i w Assetto Corsie Evo BMW GT3 brzmiało kompletnie inaczej w porównaniu do BMW GT3 z Project Motor Racing. Można nazwać to Project Cars 4 na spokojnie i też trochę nie rozumiem, dlaczego powstało ostatnio kilka takich symulatorów, jak na przykład Rennsport i Project Cars, bo w zasadzie te symulatory między sobą się jakoś tak bardzo nie różnią, a i tak zje je chociażby Gran Turismo 7, czy może nawet Forza Motorsport, już nie wspominając o Assetto Corsie Evo, a do takich symulatorów hardkorowców jak iRacing, to te gry kompletnie nie mają nawet podejścia, jeśli chodzi o odwzorowanie fizyki i tak dalej. I tu też nie chodzi o to, że iRacing jest jakimś trudnym symulatorem, że tam wbijasz i nie dasz rady w ogóle samochodem jeździć. Właśnie mi się w iRacing bardzo dobrze samochodem jeździło, bo to, co robił samochód na torze, było intuicyjne i byłem w stanie to wyczuć. Wiedziałem, że jak coś się spieprzyło, to nie była to wina samej gry, samego symulatora, tylko była to moja wina, że za dużo gazu dodałem, czy za mocno skręciłem, czy miałem za dużą prędkość przed zakrętem. Tak? Tutaj w Project Motor Racing dużo czuć różnych efektów force feedbacku, dużo czuć różnych wibracji, które pochodzą z nierówności na torze. Na przykład mamy odrestaurowaną część Nordschleife i mamy tą nieodrestaurowaną część Nordschleife i ta część, która jest odrestaurowana, jest równiejszy asfalt, tam czujemy mniej wibracji, a z kolei na tym fragmencie, który jest stary, no już tych wibracji jest znacznie więcej. Ale wibracje i te efekty force feedbacku to nie wszystko. Chodzi tutaj też o dobre odwzorowanie momentu, kiedy samochód zaczyna tracić przyczepność lub jest na krawędzi utraty przyczepności. To jest bardzo ważne w symulatorach torowych i właśnie w Project Motor Racing tego nie czułem. Nie czułem tej krawędzi, czułem, że kierownica robi się taka delikatnie lżejsza, kiedy wchodziłem w poślizg, kiedy zaczynałem wchodzić w poślizg, ale to jednak nie było to, co mamy w iRacing. ProjectMotorRacing zdecydowanie symulatorem jest, ale daleko mu jeszcze do dokończenia i będzie sporo różnych patchy, sporo różnych ulepszeń, jeśli oczywiście twórcy się za to wezmą, zanim będzie to symulator, w którym będzie można się zatracić i pośmigać. Na obecną chwilę możecie grę kupić za pełną cenę i dokupić sobie Seasons 1 i różne tam DLC, jeśli chcecie, ale jest to zdecydowanie za wysoka cena, żeby płacić za ten symulator w obecnej formie. Jednakże myślę, patrząc na opinię na Steamie, że ten symulator zdecydowanie nie zasługuje na hejt, jaki na niego spłynął. Ludzie po prostu zobaczyli słabo działającą grę, mieli oczekiwania, że Project Motor Racing zje całkowicie chociażby Gran Turismo 7, a tu się okazało, że zjadł samego siebie. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Trzymajcie się, na razie. Cześć.